Na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku sylwetka nadwozia Warszawy, pierwszego budowanego w powojennej Polsce auta osobowego, była już anachroniczna. Postanowiono poddać samochód zasadniczej modernizacji. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku skonstruowano prototyp Warszawy z nadwoziem sedan. Nowy model wyposażono w zmienioną atrapę chłodnicy, zderzaki, klosze lamp kierunkowskazów oraz panoramiczną, giętą, jednoczęściową szybę przednią. We wnętrzu pojazdu zastosowano wykonane z plastiku pokrycia górnej części deski rozdzielczej oraz nowej obudowy kolumny kierowniczej. Dwie kanapy pokryto skajem i tkaniną zapewniającą wysoki komfort podróży. Ich wyściółkę stanowiła sprasowana trawa morska i sprężyny amortyzujące. Liczba kolorów nadwozia dla samochodów Warszawa była niewielka. Najczęściej wybierano odcienie szare oraz białe. Takim to motoryzacyjnym oldtimerem młoda para wyruszyła ulicami nadmorskiego Grzybowa w gminie Kołobrzeg, by zaprosić turystów i mieszkańców na czwarte już wielkie wiejskie wesele.
Jak oni wjeżdżają, to śpiewajmy, przywitajmy ich, nie? Mamy jedną.
Hej!
Hej!
Hej! Hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wielkie brawa!
Jak ktoś z Państwa zakosił ryż ze stołówki, to teraz może rzucać w naszą stronę. Proszę, jak pięknie. Przyjechała para młoda, on i ona, osiem minut po ślubie, jeszcze się nie rozmyślili. Matkę mnie tu dajcie, matkę mnie tu dajcie, niech błogosławi, niech chleb przyniesie.
Organizatorzy plenerowej inscenizacji przygotowali przedstawienie w stylu późnego P R L u.
Przyjechała para młoda.
Dominowała kręplina, męskie baczki zwane P K S-ami, tapirowane trwałe ondulacje, napoje kupowane na kartki i szczyt elegancji papierosy marki Marlboro. Od poczęstunku chlebem i solą i tradycyjnym kieliszkiem rozpoczęto uroczystość.
A, pijecie i do tyłu! I rzucacie do tyłu kieliszek.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę,
Jest!
elegancko, elegancko.
Dobre, nie?
Gorzko, gorzko, go!
Odrzucone przez nowożeńców za plecy opróżnione kieliszki rozbiły się na drobne kawałki. To dobra wróżba na nowej drodze życia. Rozpoczęło się wiejskie wesele. Zgodnie z tradycją nie zabrakło życzeń, toastów i słodzenia wódki pocałunkiem młodej pary.
Weselne przyśpiewki prezentowane przez turystów z całego kraju wzbudzały salwy śmiechu.
Młoda już jesteś po ślubie, puszczasz do gniazdka, niech sobie podziobie.
Masz tu pani młoda słoiczek mus- musztardy, jak mu posmarujesz, zawsze będzie twardy.
Jest pani w telewizji, telewizja Smutna, kablówka, także program będzie nadawany czwarta trzydzieści rano, także proszę tam zadzwonić do rodziny. Wuja leje. No troszkę przecież on nie naleje, resztę odpije, nie? Dobrze, uwaga, lecimy dwunastą zwrotkę, klucz wolny.
Siedziała na sośnie, płakała żałośnie, pytała się mamy, kiedy mi obrośnie. Łojdana, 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 łojdana.
Kulminacyjnym punktem wiejskiego wesela były oczepiny. Wciągnięta do zabawy publiczność bez reszty zaangażowała się w rolę weselników. I choć była to tylko inscenizacja, to licznie zgromadzona publiczność dała się ponieść nastrojowi widowiska, czynnie w nim uczestniczyła i z przyjemnością przypominała sobie przeżycia z wesel swych bliskich, przyjaciół i własnych uroczystości. To cenne świadectwo wysokiego kunsztu aktorskiego autorów przedstawienia i szczególnie ważny komplement dedykowany autorom pomysłu z gminy Kołobrzeg. Piąta edycja imprezy już za rok. Tajemnicą przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni pozostanie temat stylizacji, jaki zaproponują organizatorzy. Warto więc zapamiętać hasło promocyjne gminy Kołobrzeg: raz przyjedziesz, wrócisz na pewno, i zawczasu zaplanować kolejny pobyt w Grzybowie nad Bałtykiem.